Cud jest w nas, to jest ten czas, miłości blask, dziś cały świat. Poczuj ten żar, odmień cały rok, serce nie gra. Zrób jeden krok.
Kolejny dzień w Pradze i słuchajcie, jest tu tak pięknie, mamy taki widok z okna super, może później wam pokażemy, ale teraz uciekamy, bo musimy coś zjeść i idziemy jeszcze na miasto. A tam, słuchajcie, jest stare miasto, także jesteśmy normalnie w samym centrum Pragi. Jest naprawdę mega klimatycznie, także jak chcecie zobaczyć, poczuć magię świąt, to musicie przyjechać do Pragi.
Mike, co tutaj robisz z samego rana?
Montuję, montuję, montuję. Nie śpię, ale montuję. Niestety tak trzeba.
Jesteś zadowolony?
Tak, jestem zadowolony. Mamy materiał z trzech kamer, łącznie prawie 600 gigabajtów materiału.
Damian, zadowolony jesteś? Udany poranek?
Cały wyjazd jest świetny.
Adrian, jesteś zadowolony ze strefy spa?
Bardzo jestem zadowolony z tej strefy. Właśnie przed chwilą na telefonie przeglądałem wspomnienia, które utrwaliliśmy na krótkich wideo, bo naprawdę w takiej mgiełce, jak mgiełka, która jest przeznaczona właśnie po wyjściu z sauny, żeby się ochłodzić, jest przepięknie oświetlona, co nadaje pięknemu klimatu tego miejsca. No i tutaj właśnie, nie wiem, czy chciałem się teraz chwalić, ale może taki rąbek właśnie uchylę. Patrzcie, jaki piękny. Poczekaj, to nie, to za bardzo.
Pokazujesz swój filmik pod prysznica?
Oczywiście jestem narcyzem, pokazuję to. A po więcej zapraszam na mój Instagram.
Czas szybko leci, idziemy jeszcze na ostatni moment na miasto. Szukamy jeszcze czegoś małego dla Meliski, musimy jej kupić coś, przywieźć z Pragi, bo obiecaliśmy jej wyjeżdżając, że przywieziemy jej coś. Wiecie, jak jest z dzieciakami, zawsze jednak czekają, że się przyjedzie z czymś. Także właśnie idziemy coś małego jej kupić. No i co? Praga, było bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Sporo się nachodziliśmy, sporo zwiedzaliśmy. Mało spaliśmy, ale o to w tym wszystkim chodzi, także czekam na dziewczyny i ruszamy na miasto.
Gdzie idziemy?
Idziemy kupić coś dla Meliski, bo słuchajcie, 3 dni bez niej, ale bez prezentu to ja nie mogę wrócić.
Chcę ci powiedzieć, że mamy zgodność małżeńską, bo kilka sekund temu powiedziałem to samo, tak?
Nie ma szans. Nie ma szans. Tak?
Dziewczyny, gdzie idziemy, co robimy?
Idziemy kupić Melisę.
Prezent dla Meliski.
To już nie jest zgodność małżeńska, to już jest po prostu choroba całej grupy.
To jest kreatywność.
Kreatywność.
Słowna.
Tak. Uciekamy na miasto.
Nie mamy za dużo czasu, więc weź się pospiesz.
A tak w ogóle, słuchaj, premiera na Spotify już była, to może teraz byśmy zrobili premierę ludziom tutaj w Pradze, żeby trochę rozpromować piosenkę.
No, na pewno, na pewno.
Jest w nas, to jest ten czas, miłości blask, dziś cały świat, już ten cały rok, niech gra.
Dziś poczuj ten żar, ogień, serce nie gra. Zrób jeden krok.
Rób jeden krok. Także premiera w Pradze też za nami.
Mega. Pierwszy wybór najlepszy.
Czy jesteście gotowe na spontan? Kupiłem bilety na łyżwy. Ready?
Ready. Czy ciebie Bóg opuścił?
W ogóle mam taki pomysł, żeby nie chodzić za dużo. Tutaj w Tegerze zawsze są fajne i ozdoby, i zabawki i tak dalej, więc myślę, że może coś znajdę. Idziemy. Zobacz, może taki pierniczek. Ale fajny, co? Mega fajny. O, zobacz, renifery są tutaj takie, no. Mega. Na pewno.
Meliska, tu masz dziadki.
A Meliska, słuchajcie, uwielbia dziadków do orzechów i właśnie jest tu taki jeden. Więc nie wiem, czy jej nie wezmę, bo kolekcjonuje, ma już chyba 3 albo 4, nie? Ile ona ma tego?
Oj, nie wiem, co roku nowy.
I ma 2 różowe. Chociaż ten mi się aż tak nie podoba, zobaczymy dalej. Trouble, trouble. Taki komplecik. To można w ogóle na pierniczki? Na co to jest w ogóle? Chyba tak, co? Zrobić pierniczki, powkładać sobie. <clears throat> Jezu, straciłam głos. Dla pieska coś? Dobra, co my tu mamy? Fajne rzeczy, ale boję się, że mi się rozwali to w bagażu, więc chyba nie. To pięknie wygląda, ale kurczę, boję się, że mi się to rozwali w tym bagażu. Domek. Co tu jeszcze mamy? O, a może takie coś? Ona bardzo lubi Meliskę, tak wszystko na głowę i uwielbia sukienki, więc myślę, że to będzie super.
Ja, słuchajcie, jestem era zakupowa internetu i zdecydowanie mogę powiedzieć, że jestem w tej grupie. Im szybciej wejdę, tym szybciej wyjdę ze sklepu. Co do Iwonki, to ona jednak, jak to każda kobieta, lubi też przyjść do sklepu, zrobić zakupy, coś przymierzyć. Także ja jednak wolę te zakupy w internecie. Także ja stąd uciekam.
Który, Natalka, ci się podoba?
Ty nie udawaj, że przed chwilą nie rozmawiałyśmy o tym, że trzeba znaleźć różowy dla Meliski.
Mam taki, ale jest chyba za wielki.
A przepraszam, a dla męża?
Ale ładny.
Nie trzeba.
Sam se kupisz. <laughs>
Sam se kupi. Dziecko jest pokrzywdzone. O.
No.
Chcesz taki?
Podoba mi się.
Jest mały.
Kurde, myślałam, że powiesz, że nie i będzie po problemie.
Taki z kotkami, zobacz, taki dla ciebie będzie.
O. Nie. Kupmy mu coś, co jest najmniejsze. Masz to.
A mogę się go zapytać? Wy macie gotówkę, bo ja mam tylko kartę.
Czekaj, poczekaj, nie odpowiadaj, bo pytanie, czy on się pyta.
Czy można zapłacić kartą?
Ale pytasz
A co ty
A.
dlatego, że chcesz kasę, czy dlatego, że nam chcesz zapłacić?
myślałeś, że co? No, to jest właśnie taka konsternacja zawsze, nie?
Czy o co chodzi?
Tak, to jest taka niespodzianka.
A myślisz, że po co tu przyszliśmy, jakbyśmy nie miały gotówki?
Okej.
A może taki z kotkami mniejszy, bo ten jest taki... Ten mi się mega podoba, ale on jest taki wielki dla dziecka, nie? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ten jest ładny z kotkami. Bierzemy?
Weźmy jej, będzie zadowolona.
Tak?
Tak.
Dobra. I jeszcze weźmiemy dla twojej mamy coś. Dla opiekunki teraz, na wyjeździe. Dobra, a dla mamy co? Może taki, co? Też beżowy. Git? Taki beżowy?
Kit.
Can I have two for takeaway, please?
Przyznaj się, co będziesz jadła?
To nie dla mnie, to nie dla mnie, jestem na diecie. Dla teściowej.
Wylądowaliśmy już w Warszawie, czekamy na walizki i słuchajcie, ten dzień naprawdę był długi, bardzo szybko rano wstaliśmy, także ja marzę teraz tylko, żeby odebrać szybko tą walizkę i uciekamy do domu.